Na mój temat? Co tam się dzieje?
No jest mówione na twój temat, żebyś dostał kaosa od Ksaja.
Kurwa, no gdybyście mieli teraz wyjść, myślę, że by była fajna bitka, bo akurat gdzieś tam przygotowywałem się do tego oleja, ale myślę, że potrzebował jeszcze troszkę treningu. To by było MMA K1, a nie, bo Xayoo się boi parteru, to K1 by było.
Czego?
No to w K1, wiesz, parteru, dokładnie. Ciężko, ciężko powiedzieć. Musielibyśmy jeszcze poćwiczyć, ale myślę, że fajna bitka.
Czyli co, w przyszłości zobaczymy was, bo słuchaj, no na bitej śmietance bardzo mocno pomiędzy wami zawrzało. No i no czekamy. Jest jakaś mowa o tym starciu, czy nie ma?
No, wiesz co, może tak, ja nie ukrywam, że nawet te miesięczne przygotowania do olejnika przy tym natłoku obowiązku, gdzie teraz mam, no to trochę ciężko było jakby mi to wykonać wszystko i pogodzić, ale udało się. Szkoda, że walka nie była taka, jak gdzieś tam oczekiwaliśmy. Natomiast no, z Xayoo by była na pewno lepsza bitka, no bo tutaj by było, wiesz, ostre napierdalanie. No i fajna walka. A co tam jeszcze ciekawego?
No ja jestem ciekawy w sumie Kasjusza, bo ty też w wywiadach zahaczałeś o walkę, żeby Golę dorzucić do walki z...
No.
No może wejść. No.
A dlaczego?
Kasjusz mówił, no ale powiem szczerze, że na przykład uważam, że z Xayoo by mi było dużo łatwiej wygrać niż z Kasjuszem.
Dlaczego z Golą?
Uważam, że Kasjusz jest lepszy, w szczególności
A tu z Boxdelem możesz wejść. W dwójkę możecie wejść.
<laughs> nie, 2 na 1, nie chciałem się bić z tobą, stary.
Ale będzie ci się zmieniać co rundę. Czyli dajesz grubego na pożarcie, tak?
No,
Taki kumpel z siebie.
nie, nie o to chodzi, ale wiesz, kurwa, no nie ukrywajmy, że uważam, że w boksie, jak to jest boks, no to na pewno jesteś lepszy.
A w
Nie, to K1.
K1, K1, K1.
K1 będzie.
No w K1, no ale myślę, że umiejętności bokserskie masz na wyższym poziomie.
To ja nie.
Wolałbym na przykład wyjść z Xayoo zdecydowanie bardziej i też jakoś tak bardziej, kurwa, wolałbym wpierdolić Ksajowi <laughs> niż tobie.
Niż dostać pierdol od Don Kasjo.
No ja wiem,
Ale Kasjusz,
Rozumiem,
żebyś wolał, Wojtek,
Nie,
no rozumiem, rozumiem.
wiem.
czemu ty, Kasjusz, akurat ten chciałeś, żeby Wojtek?
a z tą bitą śmietanką? Bo tam coś gadaliście o bitej śmietance, słyszałem, jak się jeszcze przed połączeniem.
To zaraz, Wojtku, bo ja jestem ciekawy, dlaczego Kasjusz chciał, żeby Wojtek dołączył.
No żeby w końcu, no bo wiecie, jak wyszło, że Grubas jest PDF-em, no to Gola raz tak, raz tak się odwracał, potem znowu przyjaciel, to no dla mnie, ja nie lubię takich fałszywych ludzi po prostu.
Oj, Kasjusz, to ty... Nie, nie, Kasjuszu, w życiu...
Więc dlatego zaproponowałem, żeby mu teraz pomógł chociaż.
Nie. Oj, Kasjusz, w życiu nie możesz mnie nazwać fałszywą osobą, z tego względu, że nie znasz naszych prywatnych relacji. Nie wiesz, jak to wyglądało.
To czemu wrzucałeś oświadczenia, że się odcinasz od niego?
Absolutnie. No to myślę, że też niebawem będzie to wyjaśnione.
A wszystko kurwa niebawem, jak Wardęga, wszystko niebawem.
Poza tym,
Zjebać życie kumplom to od razu, a tak to niebawem, kurwa, nagramy podcast.
słuchaj, Kasjusz, zanim wrzuciłem to oświadczenie, kontaktowałem się z Michałem wielokrotnie, rozmawialiśmy, dzwoniłem do niego i Także tutaj nie mam nic sobie do zarzucenia.
Chłopie. No. To czemu wrzuciłeś oświadczenie?
No to już akurat jest nasza prywatna sprawa i
A, prywatna, no ludzie by chcieli, bo oświadczenie było publiczne, to ludzie by chcieli wiedzieć, kurwa.
Michał to też mówił, niebawem wyjdzie, niebawem też wyjdzie, niebawem wyjdzie, niebawem wyjdzie, niebawem wyjdzie podcast Sylwka z Michałem, dowiesz się, jak to wszystko wyglądało, ale to też są, wiesz,
A to jest wasza prywatna, kurwa. Wrzucają publicznie wszystko, a potem prywatne wszystko. A, podcast, no tak. No. Super.
Ale ty też tam się udzielasz, czy co?
słuchaj, ty się Kasjusz, ty się, nie, ty się odwróciłeś, Kasjusz, od fejmu po podaniu ręki, złożyłeś własną federację. Kiedy ja stary naprawdę, <laughs> Kasjusz, podałeś rękę Rafałowi, powiedziałeś, że ta walka będzie.
Gdzie się odwróciłem? Miałem kontrakt jakiś? A Rafał to jest mój przyjaciel?
Słuchaj, Kasjusz, ja nawet nie chcę z tobą o tym dyskutować, bo jeżeli chodzi o
No to na chuj poruszasz temat, no kurwa, to jest mój przyjaciel, powiedz mi. Bo ja z Rafałem byłem i z Krzysztofem Rozparą się widzieliśmy na mediacjach.
lojalność, Rafał, Kasjusz, jeżeli chodzi o lojalność, to myślę, że ciężko, żebyś tutaj się wypowiadał w tym temacie.
Ciebie tam nie było, bo jesteś pionkiem, więc zamknij mordę, kurwa.
Dobrze, Kasjusz, jestem pionkiem oczywiście, tylko
No. No to na chuj pierdolisz, że podałem rękę, kurwa. Jak sobie wyjaśniliśmy, Rafał sam przyznał, przyjaciółmi nie byliśmy, kurwa, kontraktu żadnego nie miałem, bo miałem na jedną walkę, więc kurwa, mówię, że możesz wyjść do Boxdela, pomóc mu chociaż raz, kurwa, bo go zostawiłeś, jak go...
gdyby nie ten pionek, Kasjusz, gdybyś był... Tak? Nie powiedziałem tak, po pierwsze. Po drugie, Kasjuszu, gdyby nie ten pionek, ty byś w życiu w tej chwili nie siedział w fejmie, byś nie walczył, byś siedział dalej w bankowości, zajmował się tym, czym się zajmujesz, bo przypominam, że to ja do ciebie zadzwoniłem, ja ciebie wyszukałem i to dzięki mnie stałeś się osobą popularną i wielkim multimilionerem.
Jak co? Mnie nie trzeba było szukać. Mnie nie trzeba było szukać tak jak ciebie, że musiałeś być tyle sezonów i masz wyjebane, co cię stworzyło, czyli Warsaw Shore, cała produkcja Warsaw Shore mówi, że nagle ty teraz się odcinasz, bo ty jesteś kurwa elokwent, bez R, kurwa.
Nie, nie żałuję tego. Bardzo cieszę się z twojego szczęścia, z twojego sukcesu. Ja się bardzo cieszę, bardzo cieszę, bardzo się cieszę. Nie, Kasjuszu, bardzo się cieszę z twojego szczęścia,
A ja się nie wstydzę, że byłem w Warsaw Shore i człowieku, ja po jednym kurwa sezonie byłem tak charyzmatyczny, że ty nie musiałeś mnie szukać, tylko kurwa się wszędzie wyświetlałem.
ale ty jesteś bardzo charyzmatyczną osobą.
No dokładnie. Więc co ty pierdolisz, że mnie szukałeś, kurwa?
Oczywiście, uważam, że jesteś bardzo charyzmatyczną osobą. Dlatego wziąłem, oczywiście, że ciebie szukałem, bo każdy miał wyjebany w jakiegoś patusa seks na plaży.
Chłopie, no. Ja szukałeś mnie, szukałeś, kurwa. Ja się sam znalazłem.
Stary, ty kurwa, dzwoniłem do ciebie wielokrotnie, chciałem, żebyś u nas zawalczył i naprawdę zawdzięczasz mi wiele.
Kurwa.
A to, że jesteś osobą niewdzięczną, to jest inna sprawa.
A w czym ja nie jestem wdzięczny? Powiedz mi.
W tym, że to ja bardzo ubiegałem, żebyś zawalczył, w tym, że to ja tobie dałem szansę, dlatego również jestem tobie wdzięczny.
No dzięki mnie, kurwa, zarobiłeś miliony. To czemu ty nie jesteś wdzięczny?
Dlatego ja do ciebie nie mogę jakoś bardzo źle mówić, chociaż uważam, że jesteś osobą niewdzięczną i
Ale ja na ciebie, kurwa, nie mówię źle, że zaproponowałeś mi walkę wtedy.
To o czym widzisz?
Dobrze, Kasjusz, ale mówisz w innych sytuacjach.
Ty szukasz, bo widzisz, niewygodny temat dla ciebie poruszyłem, to ty wracasz, kurwa, do 5 lat wstecz, czy 4, czy 3.
Jaki jest niewygodny temat? Jaki jest niewygodny temat? Powiedz, to ci odpowiem, nie mam z tym problemu.
No ja już odpowiedziałem, zadałem pytanie, to jak się rozłączysz, to sobie zobacz, żeby kurwa nie przedłużać i żeby widzowie nie mieli tak chujowego programu, że do Wojtka Goli, kurwa, trzeba 3 razy mówić te same
Dobrze, tutaj jest tyle tematów. Tak. Nie, to jest bardzo ciekawy.
Panowie,
To jest
pytanie.
to co, walka w przyszłości czy nie?
bardzo, bardzo ciekawa dyskusja, myślę.
Panowie,
Jak chcesz, to wchodź do Boxdela, kurwa, dwójkę was najebie.
Masz złą krew, Wojtek, to co, będzie jakaś waleczka z Kasjo?
Jeżeli już kiedykolwiek, to 1 na 1, a nie 2 na 1.
to teraz ja, widzowie, coś jeszcze...
Bo w takiej formule ja nie wyjdę, jeżeli już to 1 na 1, tylko
Dobra, to na kolejnej gali.
wróć jeszcze proszę tylko do Xayoo, co on mówił, bo też chcę usłyszeć, co on powiedział o mnie, bo nie wiem, czy on mnie...
Xayoo powiedział, że jesteś pizdą na backstage'u.
No to usłyszeć od Xayoo, jeszcze żeby mi to powiedział wprost, a nie na
No, ale on powiedział, że przed
No co ty, Wojtek, nigdy bym tak
backstage'ach.
kamerami nie używa tak.
nie powiedział. Daj spokój.
<laughs>
No Xayoo, dlatego wolę, jeżeli tak coś mówisz, to powiedz mi to bezpośrednio, albo jak się spotkamy, bo jak ostatnio się widzieliśmy, byłeś bardzo miły.
No przecież mówię, że nie mówiłem. No Wojtek, no. Czemu sugerujesz, że ja bym cię tak nazwał?
Przecież nie jesteś.
Bo powiedziałeś to w jednym z TikToków Xayoo kiedyś.
Nazwałeś go tak czy nie?
TikTok, no na swoim streamie kiedyś chyba tak.
Znaczy, to był na swoim streamie. My sobie to wyjaśniliśmy mniej
No, możliwe.
To pod wyświetlenia tylko.
więcej. Dobrze, dobrze. Natomiast mówię, jeżeli coś ktoś ma, Kasjusz akurat cenię go za to, że mówi wprost, mówi bezpośrednio, więc jeżeli...
Ale Wojtek, wiesz jaki jest problem?
No słucham.
Że my od tej sytuacji gadaliśmy 3 razy o tej samej sytuacji.
Jaki?
Już 3 razy ci wyjaśniłem tę sytuację ze swojej
No.
Ale Wojtek nie pamięta.
perspektywy.
Absolutnie nie wyjaśniłeś mi tego, tylko dookoła wyjaśniałeś to stary. Gadałeś, że tutaj nie ma żadnego problemu i tak dalej. Dobrze, to nie ma już znaczenia. Natomiast wracając do tej śmietanki, ja tam jechałem, mając być w narożniku Michała oraz Sylwka. I to, że chłopaki nie poinformowali ciebie, no to, przepraszam, nie jest moja wina. Absolutnie nie wiedziałem, że może moja obecność tobie przeszkadzać. Bo ty jesteś zawsze na fejmie mile widziany. Jesteś naszym zawodnikiem. Ja nie wyobrażam sobie, żeby do swojego zawodnika zachować się bez respektu i powiedzieć, żeby gdzieś tam za plecami wypierdalał. No wprost mi tego nie powiedziałeś. Natomiast za plecami tak było.
Przecież ci to powiedziałem wprost i powiedziałem ci to w ten sposób, że jeżeli ty masz do mnie problem i zjawiłeś się na moim wydarzeniu, to wolałbym, żeby cię tu nie było. Powiedziałem ci to w twarz i wtedy powiedziałeś, że problemu nie ma, więc nie musiałeś wychodzić.
Natomiast sobie wyjaśniliśmy i problemu nie było. Dokładnie. Więc dlatego pytam, co teraz gadałeś.
No tak, no to Wojtek, już gadaliśmy o tym 3 razy, o tej sytuacji.
No to nie wiem, po co telefon do mnie, skoro mówią, że wywołujesz mnie do tablicy, że o mnie gadasz.
To jeszcze czwarty raz pogadamy na konferencji i będzie...
To się pytaj Ulfika, no to on jest diabełkiem tutaj.
No.
Ja diabełkiem.
Ulfik, ty łobuzie.
A przestań.
Dobrze, na spokojnie porozmawiamy. Trzymajcie się panowie, jeszcze miłego live'a.
Tak. Na razie.
Pozdrawiam was.
Dziękujemy.